Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, mam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie wbić Genie na 30 rank. Ostatnio kupowaliśmy do niego skina, ten oto, który się prezentuje na ekranie. Na dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, żeby go wbić na 30 rangę, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wy oczywiście stawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej 30 rank wbijanych z Łanią i Bartusem, bo z nimi dzisiaj wbijamy. Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, lecimy po 400 tysięcy subskrypcji. Ja już klikam ready, lecimy pasa 7 zwycięstw póki co, więc naprawdę dobrze idzie, moi drodzy. Zobaczymy, jak to będzie szło dalej, gdyż już zbliżamy się powoli do 1000. Genie bardzo fajny jest tutaj, moi drodzy, polecam tą postać. Giga Sigma generalnie fajnie, fajnie się nim gra. Lily też dosyć dobra, mimo tego, że nerfa dostała. No i Meg standardowo aktualnie bardzo dobra postać, więc no tak to się prezentuje, moi drodzy, jeżeli chodzi o nasz team comp. Najpierw grałem z Starperem, który zadawał 2000 damage'a, jak trafię, moi drodzy, ultem, ale teraz zmieniłem na to, żeby leczyć swojego teama i chyba to jest nawet lepsze, chociaż nie jestem pewien i boję się, że tutaj nas zaraz porobią, moi drodzy, no właśnie, bo i tak już nam porobili Lily, więc może być ciężko. Dobra, ale jakbym tutaj, kurczę pieczony, no dobił go, dobił go, dobił go. Dobra, jest okej, jest okej, moi drodzy, żyję, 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 żyję. Dobra, siemano, okej. Minąłem go. Do człowieków, nie no, jestem Sigma Gaming. Co tu się stało, proszę państwa? Nie no, zbyt OP, zbyt OP, Łania się kręci, widzowie. Chłop nie wie, co się stało w tym momencie, co ja wykierowałem. To ja nie mam pytań, widzowie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze to siadło. Dobra, lećmy dalej, lećmy dalej, trzeba tutaj ugrać. Na razie jest pierwsza runda, trzeba jeszcze, moi drodzy, dwie ugrać, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Genie tam prawie został naklepany, problemy z netem, no proszę, proszę mi nie dawać problemów z netem, bo jak mi dadzą problemy z netem, to będzie lipa. Gdzie są tamte wariaciki? Oni tam w rogu są, dobra, tego jeszcze odrzucam od siebie. Okej, zobaczymy, co się uda tutaj zdziałać, moi drodzy. Skurczybyk mnie trafił, dobra, na szczęście go porobiliśmy bardzo ładnie, ale jesteśmy we dwójkę, jesteśmy we dwójkę, no i jestem sam już. Jestem sam, moi drodzy, to myślę, że tutaj dużo nie zdziałam. Może być ciężko. Ja chyba padnę w strefie, wiecie co? Myślę, że padnę w strefie, bo to będzie najprostsze, co mogę zrobić. Nie dam im po prostu, moi drodzy, ulta naładować i padnę sobie w strefie. Zobaczymy. 1 do 1, jeżeli chodzi o rundy. Szkoda, że Bartus jakoś szybko tam padł. Nie wiem w ogóle, kiedy Bartus padł, więc to jest troszeczkę niefajne, bo gdyby on trochę dłużej przeżył, to może byśmy coś ugrali, moi drodzy, w tej rundzie. A tak to lipa generalnie. Oj, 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 jaki pull, proszę państwa, nie no. Genie Sigma, Genie Sigma, ja wam mówię, to jest taka świetna postać. No jesteśmy 3 na 2, jak to przegramy, to już naprawdę jesteśmy specjalni. To jest free, free winek, moi drodzy, free 11 pucharków razem z tą passą, więc nie ma szans, że już przegramy to. No i kolego, ty sobie nie trafiasz chyba. Dobra, bardzo ładnie. Padłem, ale oni są we dwójkę, myślę, że powinni sobie dać radę. Akurat Brock dobrego ulta walnął i niestety padłem, no ale lecą tu we dwójkę, moi drodzy. No i bez problemu tego wariacika tutaj dobijają, więc mamy to zwycięstwo bardzo ładnie, passa trwa dalej, lećmy sobie z kolejną rundą, aktualnie 963 pucharki, więc już coraz bliżej, coraz bliżej, moi drodzy. 1000 łania dobił skurczybyk, Bartus jeszcze nie ma tysiaka, dawajcie dalej.
Bo musimy grać tym team compem, jak zmienimy to cokolwiek, to to nie siądzie, więc no Łania musi grać 1000 plus, mi aż 40 pucharków brakuje, więc on praktycznie wbije 1050, jeżeli dobrze pójdzie i mi się uda wbić. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie widzę, że szuka nam randomów, więc jest dobrze. 4 na 6, podoba mi się to, moi drodzy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakich randomików nam tutaj dobrał chyba teama dwóch osób, tak mi się wydaje. Byron, Kit, <laughs> nie no co to są za randomy? To jest chyba jeden z najgorszych team compów, tak szczerze, bo oni tak leczą tego Franka. Ten Frank to jest chyba najbardziej leczona postać, naprawdę, on nie dość, że jest leczony przez Kita, to jeszcze przez Byrona, więc mega ciężko się na coś takiego gra. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najlepiej to jest ich po prostu jak najszybciej tu naklepać, albo Byrona chociaż naklepać, bo jak tutaj się w miarę szybko naklepie Byrona, to oni mają lipę później, bo we dwójkę to tam jeszcze idzie ich ogarnąć generalnie. Idzie ich jeszcze w miarę ogarnąć. Zobaczcie, oni tutaj, mimo tego, że został klepany, to ładnie żeśmy tutaj ogarnęli. Dobra, fajnie, jeszcze tutaj, dobra, pięknie, moi drodzy, to zrobiłem. Idealnie, walnął Stuna, ale ja akurat w tym momencie przyciągnął. Nie no, widzowie, to jest klasa gaming, co tu się dzieje? Bardzo ładnie, to mi się podoba, bardzo ładna runda. Lećmy sobie dalej, no jak tak będziemy ich orać, to free 30, naprawdę. A zaraz Łania to wbije 35 na tym swoim Lileuszu. Dobra, póki co znowu taki sam plan, moi drodzy. Ważne, żeby Kit tam nie miał ulta. Nawet nie wiem, gdzie ten Kit jest, tak szczerze, pewnie gdzieś tam kampi w tym krzaku u góry. Tak, dobra, ma już ulcika. Ma już ulcika, no to trzymać ich na dystans po prostu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To też w nieskończoność nie trwa, więc oni za chwilę już przestaną, moi drodzy, leczyć tego wariacika. Dobra, ładnie, nie no pięknie, moi drodzy. Jeszcze tutaj przyciągnąłem, idealnie. Dobra, jest okej, jest okej, jest okej. Utrzymam się. Ajajaj, no niestety padnę. Niestety padnę. Łania, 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 dobrze. Łania został sam na Frank, musi go nokautować szybko, póki on ma jeszcze dużo życia. 3600, 3600, Łania stary, wykeruj to, proszę cię. Dobrze, let's go, Łania to wykerował, bardzo ładnie. Mamy kolejnego plusa, moi drodzy, siadło. Jest ok, 974, jeszcze 3 giereczki, tak, 3 giereczki, dobra. 3 gierki i mamy wbitego Giniego na 1000 z pasą 9 zwycięstw, moi drodzy, więc oby to tak szło dalej. Zobaczymy, jakiego team compa nam da teraz. Naprawdę fajnie nam poszło. Okej, mamy tak, co to jest w ogóle za team comp? Kruk, moi drodzy, jakiś Colt oraz ziomeczek, który gra Mandy. Co to ma być w ogóle? No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale mega dziwny team comp, tak szczerze. Mandy już tak raz widziałem tutaj, Colta też raz widziałem, ale Kruka chyba widzę pierwszy raz, bo jak dobrze pamiętam, to był jakiś team comp Belle, Mandy i coś jeszcze, nie pamiętam, jaka była trzecia postać. I nas chyba nawet wtedy porobili, ale no taki team comp to tu nie ma szans na nas generalnie. Ja nie wiem, skąd oni się wyrwali, ale dziękuję bardzo za darmowe 11 pucharków, to mi się podoba. Więc jeszcze dwie giereczki nam, moi drodzy, zostały, no bo to jest akurat free.
No i oby jeszcze dwa razy nam dobrało takich wariacików i mamy bez problemu 300 rank wbity, więc zobaczymy, może akurat siądzie, moi drodzy. Może akurat siądzie, mimo tego, że będziemy grali na 1000+. Dobra, tutaj jeszcze idealnie sobie kruka przyciągnąłem, bardzo dobrze, porobiliśmy go. Ja muszę teraz uważać, bo ja nie zadaję damage'a już tym moim ultem, bo zmieniłem sobie Star Power i przez to, no jak przyciągam, to tak najlepiej, żebym miał kogoś z mojego teamu obok mnie, żeby mógł w razie czego naklepać tą osobę. No i dobra, jesteśmy w trójkę na jedną osobę, na Mandy, więc bez problemu to wygramy. Uwaga, tam klepiemy ją do rogu, moi <laughs> drodzy, no ona już nic nie zrobi. Bardzo ładnie, kolejna runda wygrana, to mi się podoba. Trzy giereczki pod rząd wygrane, lećmy dalej. Czyżby to był jeden z nielicznych odcinków, gdzie robimy perfekcyjny 30 rank, moi drodzy, od 29 do 30 bez przegranej. Zaraz się okaże, brakuje jedynie 15 pucharków. Dodało nam teama, bo było z 3 na 6 na 6 na 6. No zobaczymy, zobaczymy, kogo nam tutaj dobrało. Berry, czegoś takiego to jeszcze nie widziałem, ale nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, tym bardziej, że jeden ziomek ma meteorytową sławę, to mi się bardzo nie podoba, tak szczerze. To wygląda jak coś, co może nam przerwać passę, no ale zobaczymy. Angelo tutaj jest dosyć często wybierany akurat, Angelo jest tutaj spoko. Berry widzę pierwszy raz, naprawdę Berry widzę pierwszy raz. Berry generalnie jak ja go przyciągnę, to on nic nie zrobi, naprawdę. On jest akurat free, więc wystarczy, że go Łania podjedzie albo ja go przyciągnę i mamy już fraga. Łania chyba się skupił od razu na Angelo, ale to nie był dobry pomysł, bo Angelo może odskoczyć, nie wiem, czemu on akurat na Angelo chciał polecieć. A Bartus tutaj niestety, moi drodzy, ale ginie od tego wariacika. No ja naładowałem sobie ulta, ale tym moim ultem nic nie zdziałam, więc ja po prostu zginę. Niech mnie tutaj naklepią. Ja tutaj nic nie zrobię generalnie. No niestety jest problem taki. Ale szkoda, że Łania od razu pocisnął na Angelo. Niech on idzie na Berego. Przecież Berego naklepie i później jesteśmy w tego. Jesteśmy w trójkę na dwójkę. Ja nie wiem, czemu on w ogóle tego chciał przyciągnąć tamtego wariacika. Dobra, teraz akurat free, bo przyciągnąłem go, więc spoko. Tutaj jeszcze spróbujemy tego Franka. No i teraz jesteśmy w trójkę, no powinniśmy wygrać tą rundę, tylko dalej nie <laughs> rozumiem, czemu w pierwszej rundzie Łania poleciał na Angelo. Angelo może odskoczyć gadżetem, więc to jest trochę bez sensu, żeby on na niego puszował. No ale ważne, że teraz Berego szybko przyciągnąłem i mamy, moi drodzy, fragę, jesteśmy w trójkę. Ja sobie na spokojnie ładuję ulta, Łania oczywiście nie trafił, standardowo, Łania Gaming, widzowie. Róbcie przeróbki z jego najlepszymi momentami, czyli jak nie trafia. Dobra, 12 tysięcy życia na Franku, tak do 8, żebym zbił i go mogę przyciągać. Dobra, idealnie, mamy to, moi drodzy, kolejny ładny pull z mojej strony. Udało się go naklepać, no jesteśmy w trójkę na jednego. No myślę, że możemy to wygrać, no. Powinniśmy to wygrać jeszcze, spróbuję sobie jak najwięcej ulta nadować. Dobra, mam taką 1/4, więc troszeczkę mało. No i musimy jak najszybciej, moi drodzy, naklepać tego Berego. Musimy Berego naklepać, bo Berry będzie tutaj wkurzający.
Więc postaram się na Berego tutaj pójść. No Berry z tamtej strony akurat za dużo nie zrobi. Ja muszę mieć ulta, muszę mieć jak najszybciej ulta, bo bez ulta tutaj nic nie zdziałam. Dobra, Hypercharge'a sobie używam, bo nie mam po co go trzymać. Hypercharge tutaj mi się przydaje tylko i wyłącznie po to, żeby właśnie, moi drodzy, ładować sobie ataki i zadawać więcej damage'u, bo ten Hypercharge jest tragiczny. Generalnie nawet ostatnio nagrałem odcinek 5 najgorszych Hypercharge'y i w tych 5 najgorszych był tam m.in. Hypercharge do Gina, gdyż strasznie randomowe są te trzy ręce, które wylatują, dlatego no nie polecam za bardzo tego Hypercharge'a, ale przynajmniej daje nam boosta do ataku i się więcej zadaje, więc to jest ten plusik. Dobra, ładnie naklepał tam Berego, bardzo dobrze. Jeszcze przeżył, o to chodzi, moi drodzy. Wychodzimy znowu na mida, to jest dobry mecz, to jest do ugrania moim zdaniem, to jest na spokojnie do ugrania, bo jesteśmy w trójkę, to jest do ugrania, tylko żeby jakoś głupio nie paść. Angelo najlepiej porobi tam, moi drodzy. Dobra, tutaj jeszcze cofamy się jak najdalej, żeby tylko, moi drodzy, przeżyć. Dobra, bardzo ładnie, jesteśmy w trójkę na jednego, no bez szans są. Dobra, bardzo ładnie, mamy to, moi drodzy, kolejne zwycięstwo na moim koncie. Podoba mi się to, idzie wspaniale. Idzie wspaniale i została ostatnia gierka. Zostały jedynie 4 pucharki do wbicia na, moi drodzy, Ginim, więc miejmy nadzieję, że to siądzie. 11 pasy, jak widzieliście, idzie nam naprawdę świetnie. No jestem ciekaw, kogo nam dobierze, ale mam nadzieję, że nam da jakichś bocików. Proszę, jakaś free gierka na ostatnią prostą, bo jak przegramy, to będzie lipa. Jeszcze za 15 minut kończy się tam mapa, moi drodzy, więc jak nam da jakichś spoconych wariatów, to będzie strasznie ciężko. Zazwyczaj jak długo dobiera, to nam daje randomów, więc zobaczymy, czy tak będzie. Dodał nam teama, bo jest od razu 6 na 6. No dobra, zobaczmy. Zobaczmy, kogo nam dobrało. Mamy, moi drodzy, Edgara. Edgara, Kit Frank. Dobra, Kit Frank, no to jest często spotykany, ale Edgar? Edgar to jest dziwny tutaj pik, szczerze mówiąc, więc nie wiem, co mam o tym sądzić. No zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądało, ale myślę, że to jest do porobienia, tak szczerze. Zobaczymy jeszcze, jak oni będą grali. Edgar w ogóle ma mityka, więc to jest dziwna sytuacja, że Edgar ma mityka. Najlepiej jakbyśmy właśnie Kita chyba sobie przyciągnęli, tylko że no ja jeszcze mam daleko do ulta, mam dopiero połowę, ale jakbyśmy sobie przyciągnęli Kitka, to myślę, że to by było dosyć spoko. Na spokojnie, moi drodzy, ten Kitek już sobie naładował tam ulta, ale na razie nie skacze, teraz dopiero skoczył, dobra. Jeszcze tutaj odrzuciłem, fajnie, dobra, pięknie. Dobra, jeszcze zróbmy sobie coś takiego, okej, dobra, jeszcze odrzucę, pięknie, moi drodzy, uciekamy sobie stąd, porobią to, dobra, porobili. Została jedna runda, moi drodzy, jedna runda i mam Giniego na 1000, myślę, że to jest do ugrania. Ja tutaj za dużo nie mogę zrobić, bo mają strasznie dziwne te postacie, bo Edgara jak przyciągnę, no to musielibyśmy go porobić w locie, zanim do nas doleci. A tutaj jedynie co to mogę Kita w miarę szybko, moi drodzy, porobić. No ale tutaj co on zrobił w ogóle? <laughs> Nie, no on nam oddał meczyk. Co to było? Nie no, pięknie, zostaliśmy w trójkę na tylko Kita z Frankiem, więc to jest na spokojnie do ugrania, moi drodzy. On, okej, dobra, jeszcze sobie to zużył. Fajnie, wariacie, gratulacje dla ciebie, nic za bardzo nie zrobiłeś tym. Ten jeszcze wybuchnie, zada im damage, dobra, jesteśmy w trójkę. Pięknie, moi drodzy, mamy to. Genie na 30 ranku longiem, człowieku, nic tu praktycznie z tego filmu nie będzie wycięte. Bardzo ładnie, moi drodzy, mamy to od 29 rangi do 30 Bez porażki, jak widzicie, 1007 pucharków na Ginim, no łania praktycznie 1050, więc o, oczywiście dla flexu musiał się zmienić na komara. Człowieku, beka z ciebie. Bardzo ładnie nam siadło, myślę, że fajne giereczki, miło wam się oglądał ten odcinek. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie kolejne odcinki z 30 ranku. Trzymajcie się, cześć!